Bardzo gorąco tatę, Madzi. A teraz zaproszę na
Żegnaj lato na rok. Pod taką nazwą odbyła się w Żukowie wieńcząca sezon wakacyjny impreza plenerowa. Jej głównym punktem był rozegrany w parku Jeziorko Puchar Polski Strongman, przeplatany występami kabaretu Cipuleńki z Wojciechowa. Było zatem sportowo i artystycznie. Siłacze zaczęli z wysokiego, a raczej ciężkiego C. Walizki do spaceru farmera ważyły bagatela 150 kg każda. W stawce sześciu zawodników jedynie Mateusz Ostaszewski, Tomek Lademan i Robert Czeszejko bez większych problemów uporali się z zadaniem. Natomiast Mariusz Dorawa i Krzysztof Kacnerski musieli po drodze zażywać odpoczynku. Falstart zaliczył Piotr Czapieski. Ambitny zawodnik z Nidzicy jeszcze nie wybiera się na spacery z tak wielkim bagażem. W wyciskaniu na barki z wynikiem 191 kg pewnie wygrał Czeszejko, tuż za nim uplasował się równy Lademan, a na trzecim miejscu Tłok. Po 171 kg zaliczyli Kacnerski, Dorawa i Ostaszewski. Piotrek Czapiewski, mimo dobrego wyniku 161 kg, znowu ostatni. Jego rywale tego dnia wprost zadziwiali formą.
Jak na zawody regionalne, amatorskie, tak określane, mimo wszystko Pucharu Polski, no walizki 150 i przed chwilką jeden z zawodników 191 z Zakarku. Myślę, że nawet duża część czołówki Polski strongman profesjonalnych nie dałaby sobie rady dzisiaj na przykład z tą sztangą.
Swoje 5 minut miał również Jan Łuka. Ten 63-letni fenomen z Sopotu wciąż zadziwia świat, bijąc kolejne rekordy. On naprawdę jest jak wino.
Wszystko zależy od systematycznego treningu. Systematyka to jest podstawa i trening mądry. Po prostu nie można żyłować na przykład wielkich ciężarów, kiedy nie ma tej siły. Więc pewne okresy są słabsze treningi, pewne okresy są silniejsze i licząc, jakby powiedzieć, lata, praca się nakłada, jak mądra praca, wtedy są wyniki i wtedy da się, jakby powiedzieć, poprawić własny rekord, jakby powiedzieć, życiowy, no i do tego jeszcze rekord polski, rekord świata.
Podczas przerwy w zmaganiach strongmanów można było się pośmiać, oglądając występy cipuleniek. I całe szczęście, bowiem od samego patrzenia na niezwykłe ciężary, z którymi radzili sobie zawodnicy, co niektórym zaczynała dokuczać przepuklina. Niezły kabaret odstawił również niejaki Kazik, ale ten artysta wystąpił poza harmonogramem. Po złapaniu oddechu zaczął się gumowy koszmar. I to dosłownie. Monstrualnych rozmiarów 350-kilogramowa opona przewróciła klasyfikację do góry nogami. Dość powiedzieć, że Lademan był dopiero piąty, a Czeszejko czwarty. Zwyciężył Mariusz Dorawa, przed którym otworzyła się nawet szansa wygrania całych zawodów. Jednak
No niestety teraz będzie martwy ciąg przed nami, więc tutaj moje szanse spadną, bo nie jest to moja najlepsza konkurencja, nawet najgorsza, ale myślę, że w kulach powalczę, a między nami jest tylko po punkcie różnicy, więc Jest o co walczyć.
We wspomnianym martwym ciągu kolejno padały rekordy życiowe Krzyśka Kacnerskiego, Dorawy i Czapieskiego. Na pozycję lidera powrócił Lademan, a Czeszejko spadł aż na piątą pozycję. Walka o medale rozstrzygnęła się dopiero w widowiskowej kuli. Krzysztof Kacnerski zdołał wrzucić 3, dzięki czemu wdrapał się na najniższy stopień podium. Tego samego jednak w krótszym czasie dokonał Mateusz Ostaszewski i jemu przypadło w udziale miejsce drugie. Natomiast Tomasz Lademan jako jedyny uporał się z czwartą, 160-kilogramową kulą i wygrał zawody, zdobywając Puchar Polski Strongman.
Pierwsze miejsce i zwycięzcą Pucharu Polski Strongman Żukowo 2012 zostaje reprezentant Rozewia, Tomasz Lademan! Make some noise! Tomasz Lademan! Wielkie brawa dla wszystkich.
Jestem bardzo zadowolony, aczkolwiek popełniłem wielki błąd przy oponie. Jedyna konkurencja, która tak naprawdę mi nie wyszła, dalej było już ok.
Uszczęśliwiony Tomek podkreślał wysoki poziom rywalizacji, komplementując tym samym swych rywali.
Można powiedzieć, że nie były to może w pełni zawodowe zawody, takie z czołówką Polski, aczkolwiek ja startuję w Pucharze Polski z czołówką i powiem szczerze, że ciężary nie były tutaj w ogóle mniejsze. Naprawdę spore ciężary były do dźwigania.
Swój pierwszy raz na scenie w Żukowie mają za sobą także Cipuleńki. I jak mówią, obyło się bez bólu, to znaczy, przepraszam, bez tremy.
Trzeci Puchar Pomorza w Strongman dobiegł końca. Dziewczyny bardzo fajnie tutaj dołączyły się do tej imprezy, swój udział teatralny, zadebiutowały się na dużej scenie. Powiedzcie mi, jak się czujecie po tym debiucie przed taką publicznością?
Fajnie. Pierwszy raz mieliśmy taki debiut na takiej scenie, także mi się bardzo podobało. Fajnie było.
Trema nas już nie zżera, bo mamy już trochę doświadczenia, bo występowaliśmy na mniejszych festynach, także już wszystko mamy opanowane, także dajemy radę.
Radę dał również Marcin Kacnerski, który wspólnie z wyśmienitym tego dnia konferencjerem Grzegorzem Łukianowiczem tworzą fundację Siłacze Pomorza i to oni stoją za organizacją tego eventu.
Atrakcje, prawda? Były atrakcje, był kabaret bardzo śmieszny, zawody strongman, zacięta rywalizacja, Chelsea, Łuka, wszystko razem spowodowało tak wspaniały i rodzinny klimat.
Gramów, potem będzie 270, 300, a potem będziemy szli wedle formy.